Siemanko załoga, z tej strony ziomq i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej serii Wiedźmina na YouTubie. Moi drodzy, na początku jak zawsze ogromne podziękowania. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, komentarze i miłe wiadomości, którymi wymieniamy się codziennie. Załoga, dołączajcie śmiało do naszej rodzinki. Czerwony przycisk z dzwoneczkiem to pakiet VIP i naprawdę będziecie w wspaniałym miejscu, w którym będziecie pewni, że już nigdy nie będziecie się nudzić. Moi drodzy, to oczywiście bardzo ważnym miejscem jest również nasz Discord, Załoga ziomq, do którego dołączają nasi Wiedźmini, link jak zawsze w opisie. No i z racji tego, że tam właśnie sobie ostatnio bardzo fajnie porozmawialiście, ja tworzę dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, chodzi o to, że mamy nowości w grze. A jakie to są nowości, już sobie przechodzimy. Moi drodzy, jeżeli chodzi o nasz kwietniowy miesiąc, wiem, że wielu z Was wspominało, że oj, chyba może jest to jednak prank, może jest to prima aprilis i tak dalej. No, jednak te zadanka zostają. Ja tak jak wspominałem, będę informował na bieżąco, jeżeli będą jakieś zmiany w grze, które faktycznie będą coś zmieniać, a ten miesiąc po prostu, no raczej nie będę z niego tworzył materiałów, gdyż jest to coś, co już wcześniej tworzyłem, ale z racji tego, że właśnie twórcy zmieniają w grze sporo, zaczniemy oczywiście od tych tematów. Są dwa właśnie bardzo ważne tematy i dwie zmiany. Po pierwsze, w naszej grze zmieni się grafika i raczej wszystko na to wskazuje. Po pierwsze, zmieniła się grafika, która jest dostępna w sklepie, z którego możemy pobrać naszą grę Wiedźmin Pogromca Potworów, więc jest to taka jedna drobna zmiana, ale druga to już jest bardzo fajna zmiana, w której to właśnie wy, drodzy gracze, drodzy widzowie, jesteście zaangażowani w to, jak będzie wyglądać nowy awatar naszej gry, nowe logo, więc myślę, że bardzo fajna tutaj właśnie wiadomość od twórców, że już nasze wiosenne porządki się zaczynają i będziemy właśnie tutaj świadkami już zmian, jeżeli chodzi o naszą grę, że właśnie na początku teraz już zaczynają nasi twórcy od logo, no i później będą coraz więcej, prawda, informacji tutaj udostępniać i za niedługo zapewne zobaczymy już faktycznie nowy content. Myślę, że jeżeli chodzi o ten nasz kwietniowy content, który dostaliśmy, że tak powiem, to myślę, że to po prostu może też być dobry punkt w tym, że może faktycznie jest to po prostu już taka końcówka, że na zasadzie dobra, wrzućmy to już co było, ale skupmy się, prawda, już za niedługo na tym, co będzie i myślę, że już faktycznie za niedługo możemy zobaczyć content, który zmieni naszego Wiedźmina praktycznie w maju. Myślę, że raczej będzie to fajne i że raczej już faktycznie dostaniemy jakąś większą aktualizację. Moi drodzy, tak więc wbijajcie śmiało na Facebooka Wiedźmin Pogromca Potworów, tam możecie właśnie zagłosować. Bardzo fajna inicjatywa od twórców, tak jak wspominam, żeby właśnie zagłosować na nasze nowe logo. Ja tam też również skomentowałem, więc myślę, że bardzo fajna opcja. No i słuchajcie, dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, które logo Wiedźmina wy wolicie, czy to pierwsze, czy właśnie to, co jest nowsze. Ja osobiście lubię jedno i drugie, bo pierwsze mi się kojarzy bardzo sentymentalnie, a to drugie jest właśnie takim już myślę, że fajnym nawiązaniem tutaj też troszeczkę graficznie do Wiedźmina pierwszego, więc również wielki sentyment. No ale myślę, że nawet jakby tutaj nasze logo było zmienione na to drugie, będzie naprawdę fajnie. Dzięki bardzo serdecznie załoga za oglądanie. Zapraszam jak zawsze do właśnie subskrypcji, łapkowania, komentowania, piszcie sobie właśnie na każdy temat i słyszymy się już w kolejnym odcinku. Zdrówka dla was wszystkich, dzięki za to, że jesteście, bo jesteście wielcy i słyszymy się już w kolejnym odcinku. Siemanko.